Televisa Ya, Ona y Eva. ¿Cómo detienes un remolino? Y esquivas cada trampa del destino. Como conviertes en luz las pesadillas? Y pones a tus miedos de rodillas. ¿Cómo es que vuelas a un contracorriente? El sonido es que este sueño que creí perdido Dziękuję, synu. Pan prezes Reyes? Jakże się cieszę. Jest pan jeszcze przystojniejszy niż na zdjęciach. Dziękuję. Można? Szwagrze? Zostawiam Cię w dobrym towarzystwie. cić. Czemu zawdzięczam ten zaszczyt? Jak to czemu? Przyszłam na rozmowę. Nie uprzedzono pana? Ach, te sekretarki. Bywają takie niekompetentne. Proszę, czekam na pytania. Proszę mną dysponować. Śmiało. Patty, nagrywam ci się piąty raz. Zadzwoń, proszę. Chcę porozmawiać. Będę jeszcze próbował. Pati, w końcu spotkamy się. Chciałbym do ciebie wrócić. Słuchaj, mama. Jesteś młoda. Masz nawet niezłą prezencję. Ale brakuje ci manier. Serio? Musisz nabrać ogłady. To turystyka. Nie przyjmujemy byle kogo. i mamuśka. Nie tym tonem. Adriano powiedział, że sam mnie przyjmie, więc bez tej drętwej gadki. Mogłaś powiedzieć: Zdanie prezesa jest święte. Zaprowadzę cię osobiście. Boska, dziecko. Nie. Nie teraz, słucham, tak? Jestem jego mamą. Coś mu się stało? Na pewno nic poważnego? Tak, już jadę. Oto raport, o który pani prosiła. Przeczytam potem. Mówiła pani, że to pilne. Przepraszam, kłopoty z dzieckiem. A ja myślałem, że samotne matki są bardziej odpowiedzialne w pracy. Zamykam, proszę wyjść. Mieszkam przy granicy. Pracowałam w Tucson, w Arizonie. Gdzie? W Tucson. Ma pani CV, uprawnienia, dyplom? Zostawiłam w Kuliakan, ale mogę ściągnąć. Wybaczy pani, ale nie spełnia pani kryteriów. Niestety, proszę. Co za zbieg okoliczności. Ta pani odpowiada profilowi idealnej kandydatki. Zgadza się. Ma wszystko. I prezencję, i wrodzony szyk. Od razu to widać. Rozmowa kwalifikacyjna jest raczej zbędna. Jedno słowo i ją zatrudniamy. Chwileczkę. Pozwól. Ona jest fantastyczna. Znasz może kategorię hoteli? Nie podpowiadać. A. B, Be... nie. To gwiazdki. Od jednej do pięciu, a w Dubaju nawet do siedmiu. Wiesz, co to Dubaj? Powiem ci później. A wiesz, co to? Overbooking, broker i American Plan. Albo Amadeusz, ale nie ten z piosenki. <grym> Amadeusz? Wiem, to ten gość od. gość? Nie żartuj. Co pan na to? Ta ślicznotka nie ma zielonego pojęcia o turystyce. A ja mam, więc nie możecie jej zatrudnić. A wie pani co? Zaryzykuję. Dzięki, nie zatrudniam pani. Potrzebuję taksówki. Proszę zaczekać. Odwieźć. Nie powiedziałam, że wychodzę. Nie szkodzi. To nie moja sprawa. Czy coś się stało? Mój synek miał drobny wypadek w szkole. Chciałabym go zobaczyć. Tak, dziecko jest najważniejsze. Nie ma się nad czym zastanawiać. Jedziemy. Dziękuję. Zadzwonią i nie powiedzą dokładnie o co chodzi. To jest nie do przyjęcia. Nie przepytał mnie pan i nie mogłam zaprezentować swojej znajomości turystyki. Nie ma potrzeby. Już podjąłem decyzję. Mogę was pozwać. O dyskryminację. Nie rozumiem. Po prostu nie ma pani odpowiednich kwalifikacji. Bo brakuje mi tego i tamtego. To właśnie jest dyskryminacja. Ma pan ze mną przeprowadzić rozmowę. Bez tego nie wyjdę. Jestem właścicielem tego przedsiębiorstwa i zatrudniam kogo chcę. Proszę mi oszczędzić konieczności wezwania ochrony. Nie wyjdę. Proszę odprowadzić panią. Z chęcią. Wyjdzie pani sama, czy wezwać ochronę? Wie pan co? Ja tego tak nie zostawię. Z Ewą Marią Leon Haramillo, wdową, tak się nie postępuje. Jesteś boska, ale tutaj masz pusto. Zapraszam. Co to za straszna baba? Nie wiedziałem, jak się jej pozbyć. W końcu tak się stęskniłam. Nikt mnie tak nie upokorzył. Proszę się nie denerwować i wybić mleczko. Moja koleżanka też tak miała. Narobiłaś mi dość kłopotów. Nie ma tu dla ciebie miejsca. Żegnam. Jesteś bezczelna. Nadużywasz swojej władzy. Nie wolno poniżać ludzi. Poza tym źle ci w tej panterce. Zawołać ochronę? Nie, wezwijmy policję. Marcelo dzwoni. Nie, tylko nie policję. Więc wynocha. Zgoda? Wyjdę. Tylko sobie coś zapiszę. Zostanę. Może trzeba będzie wezwać lekarza. Nie, dzwoniła mama. Już jest lepiej. Zrobił pan więcej niż trzeba. Mamy kierowcę. Wystarczy dać znać, i będzie do pani dyspozycji. Bardzo dziękuję. Idę do syna. Cześć. Jesteś śliczna. Jesteście urocze. Wszystkie. Piękne oczy. Jesteście bardzo ładne. Która z Was jest po turystyce? Naprawdę? Kto wie, co oznaczają skróty Jata? I WTO? Żadna? A co oznacza słowo akulturacja? Która z Was zna się na obsłudze klienta? Proszę bardzo. Są młode i śliczne, ale nie mają pojęcia o turystyce. I co z tego? Jak to co? Jeśli kogoś zatrudniacie, to bierzecie pod uwagę kwalifikacje, a nie urodę. Mam cię dosyć. Ochrona? Co to za krzyki? Ta pani stara się o posadę. No i co? Pani brat nie chce jej zatrudnić, a ta zaparła się jak osioł. Nauczycielka mówiła, że nie trzeba szyć. Jeszcze boli? Nie, ale źle się czułem. Spadł z drzewa. Bolało, ale zniósł to jak mężczyzna. Bez jednej łzy. I tak ma być. Tak, dziadku. Nie wolno wstydzić się łez. Nie mów mu tak. Zaprowadzę go do pokoju. Po skarbie. To jak będzie? Zatrudni mnie pan, tak? Czy tak? Paolo, mam dylemat. Dlaczego? Będę świetną asystentką. Bez problemu. Chodzi o asystentkę nie dla mnie. Tylko dla jednej pracownicy. Nieważne. Bylibyśmy cały czas razem. Muszę przeprowadzić rozmowy z innymi kandydatkami. Szkoda czasu. Przecież wiesz, że szukałeś właśnie mnie. Przepytasz mnie? A po co? Jeszcze nigdy mnie tak źle nie potraktowano. Proszę się uspokoić. Proszę się postawić na moim miejscu. Jadę tu aż z Kuliakan, poszukać pracy w mieście. A tutaj bidulka ze wsi chce się wybić. Jestem chodzącą encyklopedią turystyczną. Pokonał w tej dziedzinie każdego. A właściwie każdą. Szkoda, powinna mieć pani równe szanse. Polityka firmy jest jasna. Wymagamy prezencji innej niż ta. Żadna ze mnie Wenus, ale nie jestem też brzydka ani gorsza od nich. Wszystkie jesteśmy kobietami. Wszystkie jesteśmy równe. Wolność, równość, braterstwo. Razem dziewczęta! Legalidad! Fraternidad! Fraternidad! Pójdę do brata, każę mu z panią porozmawiać. Już u niego była. Jestem współwłaścicielką i mam wpływ na politykę firmy. Proszę ze mną. Dziękuję. Pójdzie pani prosto do nieba. Choćby i w szpilkach. Dziękuję. Proszę. Trendy to? Tędy. Urzucę ci w tych centkach. Dziękuję za przywiezienie Lalita, ale następnym razem odbiorę go sama. Następnym razem do ciebie nie zadzwonię. Dlaczego? Jestem jego matką. Powiedziałem dyrektorce, żeby dzwoniła tylko do mnie. Ja mam wiedzieć pierwszy. Wiem, że go kochasz, ale to ja mam prawo wiedzieć, co się z nim dzieje. Taka bezwstydnica jak ty nie powinna mieć żadnych praw Nawet do swojego dziecka Jak śmiesz mnie obrażać Widziałem, kto cię przywiozł Ukochany ledwo ostygł, a ty już masz innego? Jak możesz Podwiozł mnie sam szef Szef? Spryciara już wiem, jak dostałaś tę robotę. Prosta sprawa, nie? Brakuje pani doświadczenia, ale wie pani, wystarczająco dużo. Żeby dostać tę posadę Wejść. Będę zaszczycona mogąc pracować z tak doświadczonymi osobami. Proszę się wytrzeć. Nie przeszkadzam. Ależ skąd, Antonio? Właśnie rozmawiałem z tą panią. Dobrze się składa, bo chciałabym, żebyś przepytał też tę panią: Ewa, Maria, Leon, Jaramillo, wdowa. Wybacz Antonio, ale ona nie spełnia kryterium. Co ci szkodzi z nią porozmawiać? W takim razie musi zaczekać. Przed nią są inne kandydatki. Oczywiście najlepiej zaprosić wszystkie i przepytać nas razem

Wracam do pracy. Dzwonię, gdyby bolała go głowa. Bądź spokojna. Bardziej martwi mnie kłótnia z ojcem. Nie wiem, dlaczego gryzę się w język, kiedy mnie tak obraża. Marzę, żeby między wami było inaczej. Muszę zabrać syna, bo mi go w końcu odbierze. Nie zrobi tego, tylko tak gada. On jest zdolny do wszystkiego. Nie myśl o tym. Idź, bo narobisz sobie kłopotów w pracy. Uważaj na siebie. I nie martw się o Lalita.